Witam i zapraszam na kolejny odcinek Chcę być taki jak On. Jedziemy.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj troszeczkę takie małe uniedogodnienia. Bardzo mocno światło tutaj, promienie słoneczne na mnie biją. No ale może dobrze, bo potrzebuję tego światła wewnętrznego. Jestem też w Gdyni, koło stadionu Arki Gdynia. Tu jakaś muza głośno leci, coś tu się dzieje. Mam nadzieję, że to nie zagłuszy, nie będzie nam przeszkadzać. Widać może mnie być słabo, to chyba mniej ważne, ważne, żeby było mnie słychać. Także spróbujmy wspólnie dzisiaj rozważyć te Boże Słowo, które dzisiaj Pan Jezus do nas kieruje. Zapraszam Was do Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwunasty, przepraszam, rozdział szósty, yy, wersety od dwunastego do dziewiętnastego. Pan Jezus wychodzi na górę i całą noc się modli. I z nastaniem poranka zwołuje swoich uczniów i wybiera spośród nich dwunastu, których nazywa apostołami. Później schodzi z tej góry i tam gromadzi się wielki tłum ludzi, który przyszedł. I tutaj takie słowa, które mnie dzisiaj właśnie dotykają. Ten tłum przyszedł, aby słuchać Jezusa. I każdy z nich gdzieś tam się pcha, bo chce go dotknąć, ponieważ wielka moc wychodzi z niego. Myślę sobie, że takie główne przesłanie tej Ewangelii to jest to, że jak bardzo ważna jest modlitwa w naszym życiu. My, chcąc naśladować Pana Jezusa, chcąc być tak, tacy jak On, no musimy Go naśladować. No i dzisiaj Pan Jezus nam pokazuje, co jest bardzo ważne w Jego życiu, co było bardzo ważne w Jego życiu tu na ziemi, jak często On się modlił. Praktycznie całymi dniami chodził, uzdrawiał, nauczał, miał mało, mało czasu na taką dłuższą modlitwę, więc często było tak, że całą noc się modlił, nie? Więc jest nam też potrzebne to, abyśmy znajdowali ten czas na modlitwę. I teraz to, co mnie tak mocno jeszcze dotyka właśnie w tych słowach, to tak jak mówiłem, to słowo, że oni przyszli wszyscy, aby Go słuchać. No i modlitwa, jednym z celów modlitwy to jest też to, abyśmy usłyszeli głos Pana Boga w naszym sercu, nie? Różne formy tej modlitwy mamy. Jednym z najważniejszych to jest właśnie to, co teraz robimy, czyli rozważanie Słowa Bożego, gdzie właśnie też Pan Jezus do nas mówi i możemy Go usłyszeć. Ale pomyślałem sobie, teraz w ten weekend właśnie mam takie mocne doświadczenie i takie postanowienie. Właśnie przez ten weekend sobie zadałem w serduchu, że będę dołożę sobie jedną taką modlitwę dziennie. Taką inną formę modlitwy, a mianowicie trwanie w ciszy, wpatrując się w krzyż Chrystusa. No i chciałbym zachęcić was, może, może ktoś z was chciałby ze mną podjąć to, tą próbę taką zbliżenia się do Pana Jezusa, usłyszenia Go w jakiś inny sposób, dodatkowo właśnie, bo bardzo nam potrzeba usłyszeć Pana Jezusa, co On chce nam mówić w naszym sercu. No i ja sobie właśnie od dzisiaj postanowiłem ustawić przypomnienie. U mnie to będzie wieczorne godziny, jakąś godzinę sobie wybiorę, która będzie najbardziej odpowiednia. I mam takie miejsce w swoim domu, mam swoją taką kapliczkę zrobioną, tam sobie schodzę, tam wisi krzyż i chcę się wpatrywać w krzyż. Ustawiam sobie jakiś okres czasu, nie wiem, ja sobie zacznę od dziesięciu minut i wpatrując się w ten krzyż, yy, właśnie przez dziesięć minut będę trwał w ciszy, aby usłyszeć Chrystusa i Go dotknąć, aby On mógł przyjść i właśnie poprzez ten dotyk no przyjść do mojego serca, dotknąć, dać mi doświadczenie bliskości Pana Jezusa. Więc może ktoś by chciał z Was też taką, takie postanowienie sobie zrobić, będziemy się wspierać, będziemy co jakiś czas sobie motywować się albo gdzieś tam w komentarzach pisać o tym właśnie, jakie owoce ta modlitwa przynosi. Więc zachęcam. Czas, no to każdy sobie sam niech dobierze, od jakiego czasu chciałby zacząć. Może to być minuta, dwie, pięć, jakkolwiek. Z czasem myślę, że ten czas, mam nadzieję, będzie się wydłużał. No i ważne, żeby znaleźć sobie takie miejsce w odosobnieniu, gdzie jest jakiś krzyż, jakaś, jakaś, jakiś obraz może Jezusa Miłosiernego, jakkolwiek, cokolwiek wam pomoże zbliżyć się do Pana Jezusa właśnie, wyciszyć i potrwać właśnie w tej ciszy. Zachęcam do tego, no bo myślę, że to jest właśnie z tej Ewangelii, to jest jeden z, jedna z takich form modlitwy, do której Pan Jezus nas, mnie i może z was też zachęca przez tą Ewangelię, abyśmy chcieli Go usłyszeć, abyśmy chcieli Go słuchać. Więc pomódlmy się o to. Panie Jezu Chryste, bardzo chcemy Ciebie usłyszeć, bardzo chcemy słyszeć Twój głos w naszych sercach. Dlatego prosimy Ciebie, abyś dał nam wytrwałość w poszukiwaniu Ciebie. Wytrwałość w każdej formie modlitwy, która jest właśnie spotkaniem i słuchaniem Ciebie. Także w tym naszym postanowieniu, moim i, i kogokolwiek, kto chciałby się do tego też włączyć, abyśmy wytrwali, aby ta forma modlitwy, trwania w ciszy przed Tobą, Panie, przyniosła owoce Ducha Świętego.
Przyjdź, Panie Jezu, i daj nam siłę, do, siłę i wytrwałość w podążaniu, w poszukiwaniu Ciebie, Jezu Chryste. Niech tak się stanie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Amen, kochani. Lecimy. Niech się dzieje. Niech ten Pan Jezus do nas przychodzi, abyśmy mogli być bliżej Niego. Pozdrawiam Was serdecznie. Już nie mogę się doczekać dzisiejszego spotkania po południu po pracy w ciszy z moim Panem, Królem, Zbawicielem i Przyjacielem, Jezusem Chrystusem. Jeszcze raz pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa.